Program webPOS jest przeznaczony do obsługi procesów sprzedaży detalicznej. Dostępny jest na większość platform systemowych, wśród nich na urządzenia działające pod kontrolą systemu MS Windows. W celu zainstalowania programu webPOS uruchom na urządzeniu przeglądarkę internetową, z reguły będzie to Internet Explorer lub Google Chrome. Wejdź na stronę webpos.pl. W menu strony odnajdź pozycję Pobierz program. Odnajdź na stronie ikonę z oznaczeniem Windows. Zaakceptuj chęć pobrania pliku instalacyjnego. Plik zostanie pobrany. Otwórz plik instalacyjny. Jeżeli pobrałeś program instalacyjny webPOS ze strony webpos.pl, zatwierdź możliwość wprowadzania zmian na komputerze. Potwierdź instalację programu webPOS w polskiej wersji językowej. Rozpoczniesz działanie w kreatorze instalacji. Naciśnij przycisk Dalej. Wybierz ścieżkę na dysku, gdzie zamierzasz zainstalować program webPOS. Najwygodniej jest zaaprobować zaproponowany wybór. Zatwierdź przyciskiem Instaluj, aby rozpocząć ten proces. Zobaczysz na ekranie pasek z postępem procesu instalacji. Po zakończeniu instalacji zostaniesz poinformowany odpowiednim komunikatem. Przy pierwszym uruchomieniu musisz podać numer licencji programu, jeżeli ją posiadasz, lub wybrać wersję demonstracyjną. Wersja demonstracyjna jest pełnym funkcjonalnie programem. Jednym z istotnych ograniczeń jest brak możliwości wystawiania dokumentów fiskalnych. Jeżeli masz podłączoną drukarkę fiskalną, to możesz ją skonfigurować. Podajesz numer IP urządzenia. W przeciwnym przypadku wybierz pomiń. Ostatnim etapem instalacji i pierwszym pracy z programem webPOS jest zalogowanie się. Jeżeli korzystasz z wersji demonstracyjnej, to nazwa użytkownika to POS, pisane małymi literami, a hasło to POS, pisane małymi literami. Po zakończeniu poprzednich kroków program webPOS jest zainstalowany i gotowy do pracy. Życzymy zadowolenia z korzystania z naszego rozwiązania. W przypadku pytań jesteśmy do Twojej dyspozycji.